Drodzy bracia i siostry, to Słowo Boże w pierwszym czytaniu pokazuje nam Izraela, który jest rozczarowany sam sobą. I można by powiedzieć, że jest rozczarowany Bogiem, bo dzieją się w jego historii wydarzenia, których sobie nie życzyli. Są w niewoli. Władzę nad nimi sprawują obcy. Słyszymy te słowa: zakryta jest moja droga przed Panem, prawo moje przez Boga pominięte. Ludzie się z nami nie liczą. Wygląda na to, że i Bóg się z nami nie liczy, że nie jesteśmy dla Niego ważni, bo dzieje się tak, jak dziać się nie powinno. Ale prorok Izajasz, natchniony przez Boga, mówi: to Bóg jest wieczny, On jest twórcą krańców ziemi. Jego mądrość jest niezgłębiona. Pan Bóg prowadzi naszą osobistą historię, historię naszych rodzin, historię naszego narodu, naszej ojczyzny według swej mądrości, niezgłębionej mądrości, tak jak prowadził i prowadzi przy wszystkich słabościach, jakie my mamy, jakie wszyscy ludzie mają, jak prowadził historię Izraela, ją prowadzi do tej pory. Nie przypadkiem jest to jeden z najstarszych, a może i najstarszy naród świata, który mimo różnych sytuacji historycznych, straszliwych, przez które przechodził, trwa nadal. A trwa dzięki temu, że ufa Panu Bogu. I nas do tego Pan Bóg zachęca. Dziś też. Mówi tak: On daje siłę zmęczonemu, pomnaża moc bezsilnego. Chłopcy się męczą i nużą, chwieją się słabnąc młodzieńcy. Te ludzkie siły, te nasze możliwości, które mieliśmy, czy być może w przypadku młodych ciągle jeszcze mamy, one się wyczerpują. Kto w nich pokłada nadzieję, kto pokłada nadzieję w ludzkich siłach, ten wcześniej czy później się zawiedzie. Z wiekiem tego doświadczamy coraz mocniej. Ale to dotyczy nie tylko nas osobiście, to dotyczy także narodów, to dotyczy także krajów, dotyczy naszej ojczyzny.
Ale ci, którzy zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. I to, bracia i siostry, potwierdza nam historia, potwierdza nam nasza historia, ale w sposób szczególny potwierdza to historia Izraela, nie tylko w Starym Testamencie, ale i przez te następne wieki, bo to przecież ciągle naród wybrany. A Jezus Chrystus w Ewangelii w gruncie rzeczy wzywa nas do tego samego, bo mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy utrudzeni i obciążeni, wszyscy zawiedzeni, wszyscy, którzy doświadczyliście, że sobie nie radzicie, że nie dzieje się tak, jak sobie to zaplanowaliście, że z waszych zamiarów niewiele wychodzi, że tyle poświęciliście, czy nasi przodkowie, ci nasi y, o, y, przywódcy, których wspominamy, przywódcy Solidarności. I wydaje się, że to wszystko się jakby się rozpływało. Przyjdźcie do mnie, ja was pokrzepię. Tekst włoski, łaciński mówi vi ristorerò, to znaczy odnowię was, dam wam tę siłę, która płynie z ufności mnie, do mnie. Weźcie na siebie, tylko to jest ważne, weźcie na siebie moje jarzmo. Nie wasze jarzmo, nie to, do czegoście się przyzwyczaili i co staracie się nieść tak, jak potraficie, na ile starczają wam wasze siły. Weźcie moje jarzmo, to znaczy moje synowskie jarzmo. To jarzmo, które nałożył na mnie mój Ojciec. Weźcie moje Boże synostwo na siebie. Wejdźcie w to, co w gruncie rzeczy cały czas wam daję, począwszy od waszego chrztu, abyście się coraz bardziej stawali dziećmi Bożymi, synami i córkami Boga. Bo też otrzymaliście to już, ale wzrastajcie w tym. Stańcie się moimi współdziedzicami, mówi Jezus Chrystus. I uczcie się ode mnie właśnie tego, tej relacji do Boga, tej relacji do Boga jako Ojca. Nie tylko, żebyście nimi byli w metrykach chrzcielnych, nie tylko, żebyście się tak nazywali, ale żebyście rzeczywiście byli dziećmi Bożymi, to znaczy mieli w sobie coraz bardziej Bożą naturę, bo stąd płynie prawdziwa siła. I nawet jeśli będzie się wam wydawało, że przegrywacie, to poprowadzę was, pójdziecie tą drogą, którą ja przeszedłem. Owszem, także przez doświadczenia krzyża, ale ku zmartwychwstaniu, bo to jarzmo moje jest słodkie, moje brzemię lekkie, bo to jest jarzmo miłości. To jest brzemię miłości. I ostatecznie jarzmo i brzemię zwycięstwa. Tak jak to tyle, tylokrotnie powtórzyło się i w historii Izraela, i w historii naszego narodu. Stąd też płynie nasza nadzieja. Stąd też płynie ta siła i przekonanie, że to, co po ludzku czasami wydaje się nie mieć sensu, tak naprawdę ma ten sens najgłębszy, Boży sens. Amen.